Słuchaj, pierwsze pytanie to mam takie. Czy pamiętasz pierwsze ujęcie w życiu, które zrobiłeś kamerą?
Pytanie nie należy do łatwych, wziąwszy.
Tylko jedna uwaga. Moich pytań nie ma.
Ja rozumiem.
Tak.
Pierwsze ujęcie, jakie zrobiłem kamerą, jest prawdopodobnie ujęciem z jakiejś etiudy w szkole filmowej. Przyznam się, że nie jestem w stanie sobie odtworzyć tego, ale musiało to być jakieś takie, no po prostu sprawdzenie jakiejś możliwości kontrastu, czy jakieś, myśmy najpierw oświetlali jakieś rzeźby, żeby się nauczyć światłocienia, co ja z moim takim lekkim plastycznym wykształceniem miałem już za sobą. Niemniej to wszystkie takie etapy były. Przyznam się, że nie jestem ci w stanie odpowiedzieć, natomiast prawdopodobnie w moim życiu zawodowym to mógłbym sobie przypomnieć moje pierwsze ujęcie. Robiłem taki film, który reżyserował Wojciech Marczewski, a autorem scenariusza był Krzysztof Zanussi. Film powstał w czołówce. To jedyna droga, żeby w ogóle się dopchnąć. Ja nie robiłem zdjęć, tylko szwenkowałem. Sławek Idziak robił zdjęcia. To była jakaś upiorna historia, jakieś przerzucie komunistów francuskich w czasie wojny z Francji gdzieś do Niemiec. Nieważne. W każdym razie jakaś taka historia, no pretekst, żeby móc zrobić film, a generalnie rzecz biorąc, jedyny sposób, żeby zrobić taki film, trzeba było opowiedzieć o komuniście. No, krótko rzecz biorąc, tak, jak zwykle takie uwikłanie z tamtych czasów. No i to były ujęcia w pociągu z ręki robione, to pamiętam, ale tak, żebyś mnie zabił, nie mogę sobie przypomnieć.
Ale to może sobie przypomnij takie ważne, bo najważniejsze są emocje. Wiesz, gdzie byłem pierwszy raz jakby dotknąłeś takiej materii, że byłeś strasznie rozemocjonowany. Czy to wyjdzie, czy nie wyjdzie, czy się sprawdzi, czy się nie sprawdzi, czy zostanie zaakceptowane przez...
Ja myślę, że emocje związane z robieniem zdjęć nie opuszczają mnie, jak stoję już nad grobem. Po prostu niby wszystko wiemy, niby, jak mówiła słusznie Agnieszka Osiecka, życie jest formą istnienia białka i druga część tego zdania jest, ale w kominie coś czasem załka. W związku z tym zawsze istnieje jakaś tajemnica i niby ja mam takie doświadczenie, tyle filmów za sobą, ale zawsze projekcja To jest dla mnie ból żołądka, bo to jest jak gdyby pierwszy raz, no niby mamy monitory, mamy wszystko, możemy to sprawdzić, kiedyś tego nie mieliśmy. Oglądaliśmy materiał czasami parę tygodni po zdjęciach. I mimo to, za każdym razem jak jest projekcja, jest jakaś w tym tajemnica, na ogół jest to tak, jak myślałem, ale czasami wynikają jakieś dziwne, przypadkowe rzeczy, które są dla mnie też pewnego rodzaju zaskoczeniem. Ja taki film, który pamiętam, który dla mnie miał chyba największy ładunek emocji na początku mojego robienia filmów, to chyba był jednak Człowiek z marmuru. Ponieważ jak gdyby pozaartystyczna strona tego filmu była dla mnie szalenie interesująca. Moja pierwsza samodzielna praca, wprawdzie robiłem wcześniej zdjęcia częściowo do Ziemi Obiecanej, ale pierwsza moja samodzielna praca z Andrzejem Wajdą, który był niezwykle i jest nadal taką niezwykle inspirującą osobowością dla nas, operatorów. No i taka próba zderzenia się z takim socrealistycznym sposobem obrazowania filmów, bo żeśmy nawiązywali do tych wczesnych lat 50. i w poetyce również, jak i zderzenie, zresztą brałeś w tym udział, to wiesz, zderzenie z tymi latami 70., kiedy nam się już wydawało, że już jesteśmy niemalże w Europie i że jesteśmy wreszcie Europejczykami, wreszcie jesteśmy ludźmi światowymi, dostaliśmy paszporty, mogliśmy niby jeździć, tak wszystko się wydawało, że nagle świat jest cudowny. Myślę, że to był taki film, który pamiętam ze względu na olbrzymi ładunek emocjonalny, nie tylko z powodów obrazowania jakby, ale i sama historia była taka.
Słuchaj, a powiedz mi taką rzecz, czekaj, sprawdzę, czy jest, świeci się ten, świeci się, czy nie wypadłeś? Nie wypadłeś. Słuchaj, bo wiesz, siłą jest opowieści jest szczegół. Czy pamiętasz jakieś takie zdarzenie jakby ze swojej pracy z Człowieka z marmuru, czy cię, wiesz, czy trudność techniczna, czy jakby improwizacja, czy no jakąś taką historyjkę z tamtego okresu, żebyś powiedział, która cię tak jakby mocno nakręciła.
W Człowieku z marmuru zetknąłem się pierwszy raz z takim problemem, który później w sposób taki dosyć, powiedziałbym, silny miałem przy Matce Królów. Mianowicie zdjęcia na czarno-białej taśmie, ponieważ w Człowieku z marmurów mieliśmy wykopiowania z kroniki filmowej, z filmów dokumentalnych robionych na początku lat 50., kiedy materiał był kompletnie inny niż ten, który mieliśmy w latach 70. Przeanalizowałem dokładnie, co muszę zrobić, żeby na przykład kolor ust, bo to jest na przykład decydujące, był materiał tak zwany ortopanchromatyczny, czyli, żeby to wytłumaczyć ludziom, którzy nie wiedzą, który nie był uczulony na czerwień zupełnie. I teraz ten nowy materiał czarno... I tego materiału już nie było na świecie, jakbyśmy robili w 76 roku Człowieka z marmuru. Natomiast był super ortopanchromatyczny, super panchromatyczny materiał, który bardzo był uczulony na czerwień. W związku z tym musiałem używać specjalnych filtrów, które obcinały nadmiar tej czerwieni, po to, żeby na przykład kolor ust, jak mieliśmy zderzenie takie, Bolesław Bierut kiwa do pochodu pierwszomajowego i obok niego stojące osoby miały taki kolor karnacji, taki kolor ust, ponieważ tam nie zakładano żadnych filtrów, to było dokumentarnie fotografowane i nagle ja z tymi moimi zdjęciami, które musiałem degradować, musiałem przechodzić przez duplikaty, czyli kopiować, jeszcze raz kopiować i jeszcze raz kopiować po to, żeby zdegradować jak gdyby dobrą jakość tego wówczas materiału czarno-białego. Udało mi się podrobić jak gdyby styl tego, ale takie pamiętam ujęcie, które zaproponowałem Andrzejowi i ono jest w filmie, jest naprawdę fantastyczne. Stare Arriflexy miały 3 obiektywy w kamerze i tak się rewolwerowo, że tak powiem, zmieniało. Jest taka sekwencja materiałów, ogląda ta Agnieszka, ogląda materiały, które kiedyś nie poszły w filmie jednego z bohaterów, Burskiego, który był jednym z bohaterów tego filmu. No i robiliśmy to koło naszej dekoracji, którą wybudował Alan, takie nowo wybudowane bloki, czy budujące się bloki w Nowej Hucie. No i bunt robotników. I tam postanowiłem zrobić takie ujęcia, żeby w trakcie ujęcia zmieniać obiektywy, tak jak gdyby ktoś, reporter w czasie wojny, na froncie czy gdzieś, leciał za tymi zbuntowanymi robotnikami, że to się wszystko dzieje, zmieniał obiektywy w trakcie ujęcia. Przyznam się, że Nigdy czegoś takiego przedtem nie widziałem. Wpadłem na to, bo jak zmieniałem, patrząc przez kamerę, <laughs> zmieniałem obiektywy, myślę, to w czasie pracy to nie przeszkadza sektorowi, który tam pracuje w trakcie, że w trakcie pracy kamery można coś takiego zrobić. No i Andrzej mówi, tak, no to dobrze, zrób. No i tak zrobiłem takie ujęcie, gdzie parokrotnie zmieniałem kąt widzenia kamery i weszło to ujęcie całkowicie, całkowicie do filmu. Taki, myślę, to był taki moment, błysk jakiś, nadało to niesłychanego autentyzmu temu materiałowi.
Bo wiesz, no, z Wajdą się tak pracuje, że dużo jest przestrzeni dla improwizacji. Natomiast są tacy reżyserzy, którzy mają storyboard narysowany i jakby nie ma odstępstw.
Pracowałem z